No, witam wszystkich ponownie. Jestem tym razem u siebie na podwórku. Tutaj pod najprawdopodobniej świerkiem mam kolejny okaz gołąbka. Tutaj jest chyba taki trochę starszy. Prawdopodobnie to jest gołąbek płowiejący odsłonie. I tu mam jednego w ręce. To jest grzyb jadalny, ale ja z podwórka mówię, raczej grzybów nie zbieram. Tutaj nie ma nic, nie. To znaczy, że wysyp grzybów raczej idzie ku dobremu. Wygląd blaszki dość gęste, przyrośnięte do korzenia, jak widać. Kapelusz w takim kolorze. Troszkę się różni od wcześniej pokazanego gołąbka śmierdzącego. Tak to wygląda, niech sobie leży. <clears throat> W zasadzie właśnie te gatunki występują pod świerkami. Tam mam najprawdopodobniej taki starszy okaz. Tutaj też obok, o, następny młody. Mówię, na podwórku to raczej, to jeszcze blisko ulicy, grzybów nie powinno się zbierać, także ja nie zbieram. Tylko pokazuję edukacyjnie, tak jakby. Tak wyglądają. <clears throat> No i co? To byłoby chyba na tyle. <clears throat> To byłoby na tyle. Tutaj więcej żadnych okazów nie widzę ciekawych. Jak mówię, to są gatunki jadalne, ale lepiej zbierać je gdzie indziej, jak już. Ja gołąbki zazwyczaj zbieram, no jak wiecie. Też nie wszystkie. Ale takie, co do których jestem pewien, to zbieram. Nie tylko zielonawe, ale również i fioletowe. No i takie te odmiany, co do których jestem pewien. Dobra. To byłoby raczej na tyle. Może pokażę coś tutaj jeszcze.
Tu się rozwijają jakieś, ale to nie wiadomo jeszcze co to. O, takie małe zarodniki. Prawdopodobnie będą to chyba pieczarki, ale pewności nie mam, też nie będę zrywał specjalnie. To tak z ciekawości. Oczywiście filmik dotyczy gołąbka płowiejącego, a nie tych grzybów. Tu mam w kawałkach już go <laughs> praktycznie rozwalony. No także na grzyby chyba trzeba się będzie w końcu wybrać i parę okazów znaleźć, no i pokazać. Dobra, to byłoby na tyle. Także do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.